Dobra, chcę wam pokazać, jaka on jest głośność, żeby nie było. No to sobie zobaczcie. Nie wiem, czy to widać na, na telefonie. dziesięć na godzinę. Powinno być widać, powyżej siedemdziesięciu. No teraz mówię, no to, to generalnie jest głośniej. Pod tym względem mega ciągnik, naprawdę. Jeżeli chodzi o głośność, znaczy <laughs> jeżeli chodzi o głośność, to nie jest głośny ciągnik. Ładnie się zbiera, widoczność super, pod nogami też full miejsca. Naprawdę jest bardzo fajny. Widzieliście zwrotność, nie? Co zaskakuje, co go odróżnia od Masseya, od John Deere'a, jak wsiądziecie i zaczniecie nim jeździć, naprawdę jakby go Claas lepiej wygłuszył, ale prawdopodobnie kabina mi bardziej przypomina Masseya niż John Deere'a. Nie wiem, może przez tą kolorystykę, może przez układ y, tutaj tych wszystkich przełączników, pokręteł. Y, ale jedno co na pewno to jest, no zobaczcie, dziesięć na godzinę to jest cichutki ciągnik. Tak.
Widoczność super, przód, tył. To Filip, bez żadnego cięcia takie podsumowanie. Moim zdaniem z braci bliźniaków Massey, John Deere, Claas, Claas jest najcichszy.
W środku...
Jakoś no, przecież to na pewno nie przez te dywaniki, które tutaj generalnie położyłeś, ale konstrukcja kabiny i ułożenie przycisków, on jest najbardziej podobny do Masseya.
Nie, nie, na pewno nie.
I nie wiem, czy może kolorystyka, już to mówiłem wcześniej, ale według mnie generalnie on jest najbardziej podobny jest do Masseya. Siedzenie wygodne, no to to wiesz, z zagłówkiem, tutaj nie ma problemu. Yy, fakt faktem, to ty już to mówiłeś, ja tylko to potwierdzę. Jak tutaj przełączacie biegi, no to ręką generalnie zobaczycie, o te, te przełączniki, cała hydraulika, nie? Normalnie tutaj będziecie mieli zaraz siniaki. To jest takie no
Problematyczne troszeczkę.
problematyczne. I to jest ta sama rzecz, co we wszystkich braciach bliźniakach, czyli powtórzymy się, John Deere, Massey, Claas. Ten mały przełącznik tego sprzęgła generalnie w, tutaj w skrzyni biegów, nie? To trzeba się nauczyć, gdzie on jest.
Tak, ale... Tak, tylko...
Mi to w John Deere'ach bardzo przeszkadzało, że ja po prostu, zaraz wam pokażę. Ten przycisk, nie wiem czy widzicie, ten, on jest tak malutki, jakby po prostu, no przecież czemu nie mogli tutaj większy zrobić? Naprawdę,
Oczywiście. Tyle, że mam jedną rzecz zmienioną między Masejem, jak tak mówisz o Maseju.
no,
W Maseju ta dźwignia od zmieniania zakresów jest bardzo długa, nie?
no, no,
Była tutaj dotąd. A tutaj w maksymalnym miejscu, gdzie się po prostu dało ją skrócić, ona jest po prostu fabrycznie już krótka. Gdzie tam y, z Maseja od chłopaków słyszałem, że ją cięli i po prostu już w swoim zakresie przerabiali.
okej. No tak to, no powiem ci szczerze, no, no, no. Widoczność wiesz, że jest dobra, skrętny jest, zaraz to jeszcze pokażemy, wiesz co, może odpalę drona i pokażemy im kilka ujęć z drona, żeby sobie zobaczyli, bo pewno, pewno z góry. trzy, trzy dwadzieścia masz odległość tutaj między tymi rzędami, no to spokojnie yy, co drugie yy, można wjechać. Ja wiem, że wy mówi, ty powiedziałeś, że co trzecie, ja uważam, że co drugie spokojnie, nawet go już bym nie musiał go podkręcać. Pomimo, że ciągnik jest wysoki, nie buja też nim tak.
Nie, nie.
Może przez opony.
No opony też były w tej szerokości, którą chciałem, żeby był w okolicach metr czterdzieści, nie chciałem ciągnika węższego.
Mhm.
Te, na tych oponach wychodzi to najlepiej. Po prostu.
Mhm.
Ja już bym chyba tak, wiesz co, jak już to masz, fajną opcją, którą ja mam w ciągniku, kamerkę sobie zamówić.
No.
Wiesz, tutaj masz lusterko, ja bym tutaj dał ten monitoring i powiem ci szczerze, bo to odchylanie się do tyłu to jest ciężkie generalnie, wiesz, jak już tutaj masz to wszystko w tym ciągniku, to jeszcze bym pewno, to pewno bym jeszcze to dołożył.
Można monitorek, tak. Ciężkie.
To jest nowy ciągnik, tutaj wszystko pięknie pracuje, tutaj wiesz, yy, yy, wszystkie biegi ładnie wchodzą, półbiegi też ładnie działają. Oczywiście trzeba sobie znów tego, ten nawyk wyrobić, yy, że nie trzeba zawsze używać sprzęgła, nie?
Tak, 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 tak.
No, że ja na początku, wiesz, wsiadam i używam sprzęgła, a, a już potem o tym sprzęgle zapominam. Jak już wyczuję ten przycisk na e, przełączniku zmiany biegów, to już, to już sobie całkowicie sobie odpuszczam. Nawet te plastiki, to wszystko co tutaj jest, to nie trzeszczy.
Nie, nie, nie ma.
Ja, jest taka marka ciągników, że generalnie jak, jak wejdziesz, to to wszystko trzeszczy. Tutaj jest to fajne, to spasowane.
No tutaj y, są po prostu też takie ala dziury, po prostu jak masz y, zwykłe załączanie wałka, no to tutaj masz dźwignię.
No.
Chociaż dla mnie tutaj przy wsiadaniu już pewnie by ciężej było, jakby jeszcze byśmy tutaj mieli dźwignię piętnaście centymetrów, a jak jeszcze mamy wałek, bo w tym ciągniku możemy wziąć wałek y, trzeci, trzecią wartość wałka zależnego, tak jak było w starych y, Fergusonach i tak dalej, to wtedy dźwignię od przełączania zakresu prędkości mamy tu, nie mamy przy, przy tylnym moście tam, tylko mamy tutaj.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Okej. Mhm.
Bo to też po prostu pod uwagę brałem, no tyle, że tak jak się weźmie jedno, to nie można wziąć <laughs> drugiego i są, są pewne zmiany, nie?
Pytali, czy nie szarpie, nie? Zarówno na ten, na rewersie, jak i na sprzęgle nic nie szarpie.
Nie, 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 nie ma mowy.
Fakt, że jest rozgrzany, bo tam z gospodarstwa chwilę musiałeś nim przejechać, że silnik jest rozgrzany, wszystko jest tutaj porozgrzewane, jak my tu jedziemy, ale naprawdę idealnie, yy, idealnie sobie radzi.
No tylko tutaj od chłopaków też mówili, że po jakimś tam czasie na pewno trzeba będzie skalibrować właśnie sprzęgło, bo mówili, że jakby się cokolwiek działo, zaczęło szarpać, to od razu dzwonić i oni będą kalibrować w nim sprzęgło.
Mhm. Mm.
Gdyby się tam ewentualnie coś mówili, jakby się tam coś działo, szarpało, czy tam jakieś inne były zawiłości, to wtedy oni przyjeżdżają i muszą skalibrować, więc pewnie jakby jak komuś by tam coś szarpało, to pewnie trzeba, czy to jest Claas, czy inny ciągnik, pewnie trzeba by coś tam z tym sprzęgłem zrobić, no bo on szarpać nie może po prostu.
Nie powinien.
Jak jest wszystko sprawne, to nie może szarpać.
<clears throat> Filip, wysoko się wchodzi do kabiny. Te, no też tak uważasz?
Wysoko się wchodzi i powiem jeszcze taką ciekawostkę, jeżdżę dużo tirem. Ja lubię wysoko siedzieć. Dla mnie po prostu wysoko siedzenie jest wygodnym siedzeniem.
Okej, okay, ale wiesz co, yy, inaczej. Wyjście z kabiny bez pomocy tego schodka to już jest skok, nie?
Jest skok, tak, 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 tak.
To już jest skok. Ja nie wiem generalnie, czy dlatego, że dawno nie jeździłem takim ciągnikiem, ale wiesz co, sobie zmierzymy. O czym ja tutaj do, do was mówię. Yy, no to jest siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt centymetrów do dolnej części.
Tak słuchajcie, jak przy wchodzeniu, no wiadomo, chwytamy za którąś rączkę i się wchodzi i nie ma żadnego problemu, to przy wyjściu generalnie, no ja nie wiem, czy starsze, czy starsze osoby tak sobie po prostu potrafią skoczyć z, z tej kabiny, czy nie będą szukały, czy nie będą szukały generalnie tego, tego stopnia, bo ta kabina jest dość wysoko zawieszona.
Szukamy tego stopnia. No tutaj warto nadmienić to, że właśnie kabina jest wyżej, ale dzięki temu mamy niższy tunel. I na to trzeba zwrócić uwagę.
Ale tak jakbym się już tak mieli czepiać, to bym powiedział, jak jest tak wysoko kabina, to powinni tunela, to tunelu nie powinno być i powinna być płaska podłoga, to jest raz.
Powinno nie być.
Ja bardziej chciałem, jak go wiesz, tam dwadzieścia kilometrów na godzinę, bo nie ma co szaleć w sadzie, to jest tak za, za, za wysoka prędkość, czy nim buja, bo on jest dość wysoki sam w sobie, a wąski, metr czterdzieści wam pokazywaliśmy, ale te opony i to wszystko sprawia, że, że spokojnie sobie, e, spokojnie sobie e, damy radę.
Tak, tak. Tak. Ciągnik w najwyższym punkcie bez ko koguta ma gdzieś dwa czterdzieści osiem.
Mhm.
Gdzieś tak w okolicy plus minus. Bo był akurat mierzony, czy się zmieści do garażu takiego niższego i, i wiemy, jaka jest jego wysokość.
Mhm.
No możemy przyjąć, że te dwa i pół metra w okolicach gdzieś ciągnik może mieć na tych kołach, tak jak stoi, bez żadnych zmian tutaj.
Okej. Dobrze, sobie jeszcze raz sobie zobaczcie, jak wygląda ciągnik. Dobrze, Filip, ja Tobie bardzo dziękuję za, za, za możliwość, że mogłem sobie tutaj do, do Ciebie przyjechać i ten ciągnik sobie przetestować.
Dziękuję też wszystkim.
Jeżeli macie jakiś ciągnik, który jeszcze nie był pokazywany w portalu, to nie bójcie się, nie? To się zgłaś, to się zgłaszajcie,
Oczywiście, oczywiście zgłaszamy się, pokazujemy, jesteśmy po prostu wszyscy w jednej branży, wszyscy w jednej branży działamy, także nie wiem, zachwalanie czy tam negowanie danego ciągnika, który ktoś nie ma albo ktoś ma, uważam za po prostu dobry pomysł, taki, że po prostu się nim dzielimy.
bo to między sobą generalnie.
Ja po prostu mówię, co po prostu w tym ciągniku jest dobre, a co, co po prostu złe, no co mi w nim nie, nie odpowiada, co by mogli zmienić. Ale ogólnie z tego ciągnika jestem zadowolony. Jako moje takie podsumowanie. Ciągnik na pewno, no są to koszta, ale nie ma już tanich ciągników w tym momencie.
Co, Filip, chcesz zostać na gospodarstwie, dalej się będziesz tym sadownictwem zajmował.
Tak, tak.
To jest, jeżeli ma, jeżeli wiążesz z tym przyszłość, no to generalnie ten ciągnik musisz mieć, no bo, no bo tak, a nie inaczej czymś trzeba pracować, prawda?
Oczywiście, no tutaj mamy ten zapas mocy. Może ten Claas nie jest taki w Polsce popularny jak inne marki, ale nie ma się czego bać. Tutaj ode mnie słowem, nie ma się czego bać.
Okoliczni dealerzy na pewno są do, do współpracy i do dobrych negocjacji przygotowani. Naprawdę tutaj na okolicy naszej akurat polecam.
Tylko żeby ciągnik był, wiesz, bo teraz generalnie z dostępnością ciągników jest bardzo słabo.
Tak, ewentualnie jakby był ktoś zainteresowany ciągnikiem, osobiście go zobaczyć, ja, ja też mogę zawsze go komuś pokazać. Dla mnie to nie jest żaden problem, żeby ktoś sobie zobaczył, jak ciągnik wygląda po prostu, bo tych ciągników nie ma.
Wygląda. Dobra. Jeszcze raz, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ślicznie.